Cześć, witajcie na kanale rizzer w kolejnym odcinku gry Horizon Zero Dawn. Dzisiaj oczywiście wracamy do misji głównych.
Są rzeczy, których nie rozumiem.
Jesteśmy w miejscu w Koronie Matki. Jest to kolejne miasto. Tych miast mamy tutaj naprawdę dużo. Zobaczcie, zobaczcie jak ta mapa jest ogromna. Ile tutaj w ogóle jest rzeczy do zrobienia. Aż zaczyna mnie to powoli przerażać i powiem szczerze, że za dużo jest takich pobocznych misji tutaj. I no nie wiem, zobaczymy jak to z tym jeszcze się rozegra. Myślę, że będę próbował po prostu jakoś na streamach rozgrywać, a tutaj wracamy do wątku głównego. Jeden wątek główny mamy tutaj, zaraz porozmawiamy, drugi jest tutaj, czyli ta zemsta na tych, co nas wcześniej zaatakowali. Zapraszam was do oglądania, łapkę w górę, komentarz, subskrypcja, jeżeli jesteś nowi, kliknijcie dzwoneczek, żeby zostawać powiadomieniem.
Masz znak poszukującej. Moi strażnicy cię dostrzegli.
Marea, tak? Podobno znasz drogę do południka.
Do stolicy Kardża. Dotrzesz tam drogą na zachód, ale ich żołnierze zatrzymają cię daleko przed miastem.
Niech próbują.
Chodzi o to, że przejścia między wschodem a zachodem strzeże Fort Kardża. Ponoć Kardża zapieczętowali bramę w obawie przed maszynami grasującymi na świętej ziemi.
Więc gdy zniszczę skażone maszyny, otworzą granice?
Chyba tak, ale moi ludzie ci nie pomogą.
Kto mówi, że jej chce?
Oczyścisz dolinę. I to samodzielnie.
Yep.
Dobrze strzelam.
Oby... Bardzo dobrze, Aloy.
E, skażenie, fort, y, obrona wioski.
Powinnam iść.
Dobra, mamy od niej informację, więcej nie potrzebujemy.
Dobrze. Uważaj na siebie, Aloy. Mam nadzieję, że znajdziesz to, czego szukasz.
Dobrze, dziękuję. Masz nadzieję?
Nie dla wojny.
Masz nadzieję, czy masz takie żądanie? Jest nasz konik, ale on tam z drugiej strony jest, nie można koniuchem wjeżdżać tutaj do środka. Ech, no dobrze, bo jedna misja to jest tutaj. Jedna, kurczę. I to, i to daleko. Ale żeby może, wiecie co, zrobić już tak jedną misję, powiedzmy, na odcinek, no to faktycznie e, pobiegnijmy tutaj najpierw, a później ewentualnie się będziemy wracać. Mamy też tą szybką podróż do miejsc, które już odkryliśmy, więc nie powinno być problemu. E, dobra, i teraz tak, żeby przyzywać konika. Uda mu się? To chyba dzięki tej płotce tak w sumie to wszystko się... E, teraz w różnych gierkach są te różne e, do podróżowania zwierzory. Ale płotka dużo lepiej zrobiona, powiem wam, że naprawdę dużo łatwiej się i przyjemniej się sterowało płotką. Ale tutaj ogólnie się wydaje, że daleko jest do tych różnych miejsc, ale tak naprawdę jest blisko, tylko no widzicie, właśnie te poruszanie się jest takie dziwne. Jakoś tak za bardzo mechaniczne. No czekajcie, bo coś nam się tutaj jakby zmieniło, bo pokazało, że sześćset metrów, no ale dobra. Oczyść skażone strefy. Rozumiem, że to jest ta jedna z tych stref.
E, weźmy sobie tutaj leczonko. A dobra, to nawet nie jest leczonko. E, wchodźmy w krzaczorki.
Maszyny. Skażenie praktycznie z nich emanuje. Czas na czyszczenie.
Czekajcie, bo to nie są krzaczorki. Krzaczorki chyba są tutaj bardziej. Czy to są krzaczorki? Dobra, oznaczmy. Co oznacza w ogóle oczyszczenie skażonej strefy? Że po prostu mam wybić te stwory stąd? Chyba tak. Więcej przyjazna maszyna, to jest mój biegun. Mam nadzieję, że go nie zabiją. Musimy im tutaj w sumie rozwalać te... O, o. O, o. O kurde. No to yy, lipa. <laughs> Lipa z tego mojego.
Jeszcze jeden atak.
Dobra, mamy go i teraz... Kurde, nie, nie udało mi się. Nie udało mi się, nie udało mi się. Mamy taką umiejętność nową, że jak jest powalony jakiś zwierz właśnie w takiej pułapce, to zadajemy mu dodatkowy damage. Muszę szybko zmienić broń i muszę ogólnie zacząć ogarniać te zmiany. Mamy jakieś tam nowe rzeczy, słuchajcie, jakieś nowe umiejętności.
Ogień płonie silniej niż zwykle. Płomienie! Pochłaniają je!
O, ładnie tutaj zrobiłem. Jed, ale e, dużo ogólnie e, zawdzięczam waszym radom. E, czekajcie, jak to teraz użyć F. Dużo zawdzięczam waszym radom, na przykład pisaliście, żeby... O kurczę, tutaj dziwne, że się nie udało. Że właśnie dużo razy muszę strzelić z ognistej strzały, żeby się naładował im ten poziom. Od czego ja umieram? No i dobra, to będzie jeden oczyszczona, jedna oczyszczona strefa i idziemy do drugiej. Mamy kolejną skażoną strefę. Zaczynamy w takim razie nasze działanka.
No to jazda.
A, no i lipa. Czemu nie trafiłem mu w, w gębę? Byłem pewny, że... że dostał. No nie, no come on. No tam za... O, tutaj teraz trafiłem. Zaraz ziomków zawoła i... No niemożliwe.
Oto nadchodzą skażone czujki.
Już mi nie idzie z tego łuku. Dawaj, dawaj. Dobra, będziemy się z nimi klepać ręcznie. Unik, kurde, unik. Dobra, poszła piguła. Jedna chyba nieżywa. Dobra. Nie, tutaj jest.
A, bo jak ja chodzę po tym skażeniu, to dostaję damage. Dopiero ogarnąłem to. Mhm. Dobra, on mnie uderzył, ale ja jego też uderzyłem. Mamy tutaj jeszcze złomiarza. Dwóch złomiarzy. Jeden, drugi. No ja tak leczonka nie mam, kurczę. Ani jednego, ani drugiego. A tutaj mogę zapisać. Także będzie chyba dentyl. Zobaczę, czy mogę coś wytworzyć. Udało się jednak zapisać. Myślałem, że muszę najpierw oczyścić to miejsce, żeby można było tutaj zapis wykonać, ale jest ok. Dobra, jesteśmy w krzaczorkach i teraz zobaczmy, czy możemy jego ścieżkę. Dobra, on tu zaraz przyjdzie. Spróbujemy może potykacz ustawić. Tu jest ta jego ścieżka, czy ona jest tam dalej po drugiej stronie, ale chyba... Dobra, powinna być tutaj. Nie, ona jest jednak po drugiej stronie. Coś innego mnie zobaczyło? O, nie. Widzicie, tak dziwnie z tymi ścieżkami jest. O dobra, zrobimy tutaj. Raz, dwa. Niech on się złapie nam jeden, drugi w pułapkę. To będzie trochę łatwiej. Dobra. Ładnie, od razu go żeśmy klepnęli. I drugi też się w pułapeczkę złapał. Oj, już nie zdążę. Ale czekaj, śpi. Dawaj. No spoko, myślałem, że pójdzie trochę trudniej. Ale no te pułapki, te potykacze to faktycznie dobra jest opcja.
Zrobiłam, co się dało, żeby oczyścić dolinę ze skażenia.
A ten nawet nie wszedł w potykacz.
Czas sprawdzić, czy Fort Carja przepuści mnie przez góry.
Niestety nie mam takiej umiejętności, żeby mm, z powrotem rozłożyć ten potykacz. Także trudno, ale czekajcie, mamy iść do fortu granicznego Karża. O kurde, no to znowu jest jakoś mega daleko. No dobra, no to idę. Coś tu się dzieje. Ja nic prawie nie widzę tutaj.
Skaziciel.
A, jest demon. Mhm. No trochę lipa, bo ja mam mało H P, ale no dobra, ja tutaj zapis wykonałem, więc jakoś będziemy próbować. Zobaczę, jakieś są roślinki, to się doleczę. No full up co prawda nie mam, ale nie jest jakoś bardzo tragicznie. Czekajcie, się schowamy najpierw, później będziemy tu oznaczać. Koniku, ty to też najlepiej jakbyś się schował może. Aha, dobra, już mnie wykryły. Kutasory.
Uciekaj, dziewczyno, te maszyny są groźne.
Dobra. Wyjdź, wyjdź tylko, wyjdź tylko z tego. Kurde.
Tylko żebym nie wchodził na ten shit i będzie ok. Weźmy sobie strzały. O nie, tam dużo do mnie strzela. Raczej tutaj za pierwszym razem mi nie wyjdzie to podejście. No niestety, spróbuję jeszcze raz. Tutaj źle przygotowałem i mnie szybko wykryły. Dobra, próbujemy jeszcze raz. No, trafię mu ten zbiornik? Chyba nie trafiłem. Tak średnio bym powiedział. Ale on się tu zaraz spali. O, trafiłem mnie? Jakim cudem. Szkoda, że też tego potykacza nie mam. O ty kurde, żeś mi tu wleciał. Ważne, żeby... Dobra, dobijmy. Strasznie szybkie te ataki mają. A, już mnie chciałem powiedzieć, dobijmy, zanim on mnie widzi, ale... To tak nie działa. O, konia mi... No, może, może nie będę kończył, co robię. On ma e, mało H P, także on coś tam dostaje.
Uciekaj, dziewczyno, te maszyny są groźne.
No i dobra, jeden na jeden. Znaczy, może, może nas jest troszkę więcej niż jeden na jeden. Dobra, pokazało mi te słabe punkty u niego. Doleczę się. Mam taki wzmocniony łuk. Dawaj, kurde, no. Na slow motion nie trafiłem, ja pierdziu. Ale ogól, ogólnie to one, oni go chyba e, są w stanie dobić. Bo oni tam do niego strzelają, także ja tutaj raczej muszę tylko przeżyć. Możemy też coś im pomóc w sumie, czemu nie? Jeszcze ewentualnie jakaś jedna strzałka. I on się wysypie.
Doprawdy, słońce świeci dzisiaj dla nas!
Uff, strasznie ciemno było przy tej walce w ogóle.
Słońce ryzykowało tu życie.
Tym bardziej, że ja mam taką opcję, jak nagrywam wieczorami, że mi się monitor trochę yy, ściemnia. Dobra, pozbieram i idziemy zobaczyć, co tam mają nam do powiedzenia. Idziemy.
To co? Otworzycie mi teraz bramy?
Słyszeliście? Otwierać bramę! I wyślijcie wieść do kapitana Balana! Dokąd to, dziewczyno?
Na zachód! Do południka!
Open the gate! U, taka niezła ta brama, szybka.
Szlak połamanych kości jest trudny w każdych warunkach. Powinnaś pomówić z kapitanem Balanem. Niedawno wrócił z południka. Znajdziesz go w forcie, na balkonie po lewej wychodzącym na dolinę.
Dobra, dzięki.
To my powinniśmy ci dziękować za załatwienie tych maszyn.
No ja myślę.
Krocz w świetle.
Mógłby mi ktoś dać w końcu jakąś fajną broń i zbroję, to na pewno by się przydało. Ja pierdziu, nie no słuchajcie, te jakieś trasy to są trochę chyba pogięte, jak ja daleko mam biec. Za daleko. Chyba jednak wrócimy i zrobimy tą, dokończę tą misję dla Sony. Zobaczymy, co tutaj jeszcze się, się dzieje.
Ten, kto tu dowodzi, mógł widzieć na kole.
Aczkolwiek tu jest taki jakiś niebieski wykrzyknik inny, to może być nowa misja główna, coś w tym rodzaju.
Nic, tylko problemy. Tak jest w banuckich krainach.
Mówiłeś coś o kłopotach na banuckich ziemiach.
Tak głośno byłem? Mam już nieco przytępiony słuch po tych strzałach długonogów. Ale masz rację. Dopiero wróciłem z kraju. Szukałem lepszych łupów, no i okruchów.
Zgaduję, że ich tam nie znalazłeś.
No tak, banukowie jęczą o nowych maszynach, gadających duchach, a ich sakiewki zamarzły. Czym jest szlak han...
Szlak handlowy.
Szlak handlowy? Myślałam, że Banukowie się izolują.
Jednak Oseramowie są... Mam tam paru znajomych, wciąż walczą o przeżycie na tym lodzie, ale... Nic się, o te wszystkie bezsensowne przesądy i oszalałe maszyny nie pomagają.
A co to za nowe ma...
Maszyny i duchy.
Szczerze to sam nie wiem. Widziałem wiele banuckich pogrzebów, takich, co to się nie chce oglądać.
To nie mój styl.
Cóż, kiedy będziesz w moim wieku, będziesz wolała zbieranie po łowcach w Królestwie Słońca. Jest...
Co to za miejsce?
Kiedy Kardża złapali za miecze i rąbali na skraju ziem Banuków, pozostał po nich kraj.
Czyli dawne pole bitewne. Jak dolina poza świętą ziemią.
Aha. Drogą przez przełęcz na północnym wschodzie. Są otwarci na obcych, twardych, jak ty. Nie spodziewaj się wielkich powitań. Szczególnie nie teraz.
Nowe maszyny?
Tak myślałem. Patrz, jest ścieżka przez góry na północnym wschodzie. Za jak go zwiemy Kurhanem. Nie przegapisz. Po drugiej stronie zobaczysz coś w rodzaju miasta. Może tam ktoś cię od tego odwiedzie.
Może tak, może nie.
To jest chyba inny rodzaj misji niż główna, wiecie?
Dzięki za informację.
Eee, zaraz nawet możemy tu sobie zobaczyć. Kocioł Sigma to to nie, to nie jest to. Żyrafy, obozy bandytów. O, to w sumie dobrze, że pokazuje, jak daleko jest do tych niektórych misji. Główne. No nie, tutaj te główne to nam się nie zmieniły.
Nie wyobrażam sobie, że
Nie, dobra, ten dowódca jest tutaj, nie wiem, jakoś tam inną, inną misję musiało tam pokazać. Ja trochę za, za blisko jestem, musimy odejść dalej i zobaczyć, co to jest.
Zwój ze znakami i szczegółowymi i szczegółowymi anatom- anatomicznymi rysunkami maszyn. No i co? Może dzięki temu będę więcej miał takich, wiecie, e, czułych punktów będę więcej znał.
Jesteś Zaid.
A ty z Nora. Z twego tonu wnoszę, że słyszałaś o mnie. Pozwól, że cię uspokoję. Zdaje się, że w twoim szczepie krążą o mnie jakieś brednie. Często mylicie mnie z kimś innym. Nie jestem pewien, kto jest temu winien, ale mgła wojny bywa czasami zwodnicza. Niestety niektórzy nie chcą przyznać się do błędu. Tak jak poprzednia Nora, która tędy przechodziła.
Na koa?
Poprzednia Nora, która przechodziła? Znaczy Nakoa.
Tak się nazywa? No cóż, to było bardzo niefortunne zdarzenie. Zaatakowała mnie w jasny dzień. Gdyby jeden z moich ludzi jej nie zauważył, mogłaby mnie zranić. Ale obezwładniliśmy ją bez szkody.
Co z nią zrobiłeś?
Puściłem ją, rzecz jasna. Było oczywiste, że myślała, iż jestem winien strasznych czynów. Więc w sumie jej działania były usprawiedliwione. Wyjaśniłem jej, że się pomyliła i puściłem wolno. Niestety chyba mi nie uwierzyła.
Gdzie jest Nakoa?
Nie wiem za bardzo.
Raczej nie wiem, no.
Odeszła piekląc się, że jeszcze znajdzie na mnie sposób. Ale słyszałem raport z garnizonu w Samotnej Skale, że bandyci uprowadzili jakąś młodą kobietę.
Więc zaprzeczasz udziałowi w krwawych łowach?
Tego nie powiedziałem. Odegrałem pewną rolę w tych operacjach, chociaż jak wspomniałem, ograniczoną. Ale te bzdury o torturach i mordach to nie byłem ja. Musieli mnie pomylić z kimś innym. Pewnie niektórzy z mych towarzyszy popełniali zbrodnie, ale król Słońca Avad z całych sił wykorzenia taką brutalność.
Bardzo starałeś się pomóc prefekcie Zaidzie.
To żaden kłopot. Król Słońce pragnie dojść do porozumienia z twoim ludem, a ja jestem tylko jego sługą.
Pójdę do samotnej skały i wszystkiego się dowiem. Zapewniam cię.
Zrób tak. A jeśli nasi ludzie będą się ociągać, proszę, daj mi znać.
Może to jakaś pułapka. Może warto będzie uważać.
Zupełnie inne czasy.
Yy, hmm, to chyba wiecie co? Yy, nic nam nie zmieniło. Tutaj po prostu dostaliśmy więcej informacji. Idź do samotnej skały. No właśnie, to był chyba jakiś błąd i dlatego mi tak tutaj pokazało tą ścieżkę. No dziwne, bo to, to bardzo daleko jest. Yy, więc wydaje mi się, że jednak musimy yy, tutaj kawałek wrócić. Tu jest jakaś skażona strefa. Kawałek wrócimy i zrobimy tamtą e, poprzednią misję. Powiem wam, że trochę mi to zajęło, ale jestem w końcu na miejscu.
Yy, jakieś tu strzały słychać. Zapiszemy sobie. Bo tutaj coś tam się chyba dzieje. No, od razu filmik mamy.
Diabli smutek. Straszny widok, co?
Nie zastanawiasz się czasem, jak wyglądał, gdy żyli tu przedwieczni?
Nie jesteś jak inni, Nora.
Podobno tak.
Dowódczyni. Nasi zwiadowcy znaleźli obozy wroga w ruinach. Strzegą dojścia do pierścienia.
Więc najpierw zaatakujemy obozy. Trzeba ich uciszyć.
Zgoda. Zniszczymy obozy, a wróg w pierścieniu nawet nie zauważy naszego nadejścia.
Załatwię alarmy.
Wyślemy wojowników do obozów, aby czekali. Co zaczniesz, pomogą dokończyć.
Okej, czyli... No to nam się tutaj znowu, widzicie, tak ostro rozbija. No dobra, czyli musimy powybijać tutaj, aż pewnie dojdziemy do tego miejsca. No to trochę czeka nas imprezy. Dobra, idziemy. Mam konia, ale tutaj ciężko jest go używać. Te tereny górskie to tak średnio chodzi. Zobaczcie, tu jest jakiś czołg, ale to taki nowoczesny, Star Warsowy bym powiedział nawet. Pierwszy obóz sto pięćdziesiąt metrów, także nie jest daleko. Zapisujemy. Tam gdzie się da, to zapisuję, żeby nie trzeba było ponownie. No w wielu gierkach to jest czasami denerwujące, że się tak daleko wracać trzeba. A tutaj faktycznie jest w miarę okej. Tu jest coś nowego chyba. Nie, nie, to nie jest nowe. Tu jest jaszczur. Moglibyśmy go od razu wybić. Mi się uda go podejść, no bo on ma ten... O, dobra, jest.
Jest skażeniem.
On ma te skażenie, więc jak wejdę na te skażenie, to dostanę damage. Mhm. Spróbujemy po cichutku, ale dzisiaj właśnie widziałem takiego mema, że... I, i jest totalnie prawdziwy, że właśnie pierwsze minuty...
Tak myślę. Nie mam pewności.
O, o. Pierwsze minuty grania, po skradania się, ale później oczywiście biegniesz w środek walki. Moglibyśmy ewentualnie użyć yy, takiej tej przynęty.
Zobacz, gościu, kamień, kamień, kamień. O, o, a drugi też się szczaił, że kamień? Co jest? No to teraz to lipa. Chciałem coś innego zrobić, niestety. Powiem wam, że y, to miało być w ogóle zupełnie co innego. Trafiłem go. Bo miałem nacisnąć łuk, a się nacisnął atak. Nie wiadomo czemu. U, ale czemu aż tak mnie klepnął? Oj, już tyle. I tego leczenia nie ma. A, to jest w ogóle y, ode mnie kobitka, dobra. A ja biegłem za nią, żeby ją uklepać. Dobra, weź już, co ona taka... Co ona tak jęczy? <laughs> No i właśnie, i ten mem jest totalnie prawdziwy, no. Zamiast się tu skraść, użyć yy, tych beczek, żeby ich zabić. No, to w sam środek. Jeszcze tam są jacyś? Jeszcze jacyś są. No i tak nie, nie tak mało. O, to mój. Tu jest jakiś jeszcze taki chyba ulepszony, na dole jeden. Bo on ma taki... O właśnie, zbiorniczek. Jakbym mu klepnął w ten zbiornik. Coś nie mogę trafić. To by było fajno. No nie wiem, wydaje mi się, że jednak trafiłem, ale... Nie chce mi policzyć. Także musimy dobijać. No i dobra, to jeden obóz mamy. Jesteśmy w kolejnym obozie. Zdaje się, że tu jest wieża alarmowa, więc musimy to zrobić tak, żeby oni nie użyli tego alarmu. W tej poprzedniej też było, ale na szczęście.
No to się już znamy.
W czym mają ci pomóc? Nie no. Już się dowiedzieli o nas. Tamten gościu zaraz alarm wklepnie. Oni mają też karabiny. Co to za oszustwo jest? Na cheatach. Dobra. Musimy przejść tam na środek. <laughs> Ale kurde, no powiem wam z tym. O, strzelaj szybko. Dobra. Yy, bo on już ten alarm chciał tam chyba zagrywać.
O man. A tu widzicie, można było naprawdę na kilka fajnych sposobów to rozegrać. Tak mi się wydaje. Czyli na przykład pod tą wodą i pewnie wszystkich po cichaczu na luzie można było klepnąć. Tego ładnie. Dawaj. Kurde, tam alarm. Klepnie gościu. Klepnął chyba. Chyba przyklepał. My mamy level. Ta i zobaczcie, od razu jest więcej. Trochę lipa, bo już byliśmy blisko. I oni teraz do nas tu z tych karabinów klepią. Jest jeden. No i tu jest dwóch. Dostałem po plecach. Nie mam czym się leczyć już. A tu jest jeden leżący, czyli w sensie powalony. O, i klepnął mnie drugi obok. No trudno. Udało się wybić te pozostałe obozy. Już bez takiego dużego problemu i teraz musimy pogadać z Soną.
Obozy nie stanowią już problemu. Teraz do pierścienia metalu. Wysokie mury stanowią świetną ochronę. Najpierw musimy na nie wejść. Pod ogniem, jeśli nas dostrzegą.
Mam inny pomysł. Ich baza ma słaby punkt. Pójdę tam sama i go wykorzystam. Jeśli mi się uda, dziura będzie na tyle wielka, że bez trudu przejdzie tamtędy wasz oddział.
To może się udać, ale ja pójdę z tobą.
Prawdziwa dowódczyni winna być wdzięczna za dwie strzały tak skore do lotu. Varl, ruszaj z nią jako jej włócznia, ale bądź czujny.
Tak, dowódczyni. Będę.
Szykuje nam się trupek.
Ruszaj. Czekamy na twój sygnał.
Czekacie na mój sygnał? No dobrze, słuchajcie, zrobimy sobie w takim razie tą twierdzę w następnym odcinku już, bo wydaje mi się, że tutaj, przynajmniej mam taką nadzieję, że będzie jakaś większa walka. To chyba będzie to miejsce, bo tutaj też jest ognisko do zapisania. Dzisiaj to wszystko, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że w następnych odcinkach uda się robić tak konsekwentnie po, konsekwentnie po misji, ale po prostu mam wrażenie, że gdybym z tego miejsca od razu pojechał tutaj, to byśmy trochę rzeczy stracili, więc jakoś tak będę starał się ogarnąć to odkrywanie, bo gra jest po prostu bardzo rozległa. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, zasubskrybujcie, jeżeli jesteście nowi i do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Cześć!